Hej, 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 cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Assassin's Creed 2. Załatwmy sobie jedną sprawę tutaj, właśnie tą. Załatwmy sobie tu jedną sprawę. Właśnie w Monteriggioni znalazłem już jedną. Tutaj się wspomagam lekko, powiedzmy sobie, internetem. I tutaj mamy na dole jeszcze, znaczy na dole, tutaj mamy dwie jeszcze. Zresztą idąc właściwie na zakupy, że tak powiem, bo zakupiłem sobie kilka lekarstw, dostrzegłem, że właśnie w kilku miejscach się znajduje po jednej. Tutaj mi wskazuje moja mapka. Moja mapka wskazuje mi, że tutaj powinno być, a nie wiem, czy ja tutaj nie zebrałem przypadkiem już jednej. W razie czego na tym budynku jeszcze obok jest jedna. To może być tak, że już zebrałem. O, i tam właśnie się znajduje. Już stąd widać. Że no właściwie... A nie, no dobrze, jest na tym budynku oznaczona. Bardzo dobra mapka. Nie powiem. Czekaj, czekaj. Dobra. Mamy 4 już zebrane. Zostały jeszcze 4 od strony malarza. Jedna. Czy zaraz, zaraz za budynkiem tym. Ja wolę mieć jednak oznaczone to, wiecie, na mapie, bo tak to jakbym szukał... O, o! Czekajcie, jest. Ruski rok bym szukał miejsca wszystkich statuetek. Oczywiście umieścimy je dopiero później na miejscu, ale za to jesteśmy, może nie tyle co powiem, że zachłanni. O, złapałem idealnie. Jesteśmy nie tyle co zachłanni, Ale za to musimy wszystkie znaleźć. Bo i tak bym to musiał zrobić, żeby mieć 100%. A smagam się już mapą tutaj, ze względu takiego, że szukałbym to czasu X. Nie wiem, czy już to powiedziałem, czy nie. Dobra, w sumie w dupie. No, ja mam tutaj uchylone okno. A jeszcze motory tutaj jeżdżą. Trochę nie przemyślałem. Tam gdzieś jest. To się wbijmy na górę i będziemy mieli wszystkie 8. Gdzie dokładnie? Gdzieś tu. Dokładnie rzecz biorąc, to w tym narożniku. A patrzcie, dwie figurki miałem praktycznie pod nosem. Dobra, mamy wszystkie. Dzięki mojej telefoniku. Przydaje się czasami. Tak jest, zrobiliśmy achievementa. Później poustawiamy oczywiście figurki na swoim miejscu. Uzyskamy w ten sposób trochę większą wartość willi, tak jak przy wszystkim, co tutaj przynosimy. Więc jest całkiem, całkiem.
Have you been drinking?
Nine, I'm not drinking. Mapa. Musimy się udać do Toskanii. To żeby się tam udać, to bierzemy tego kunia i jedziemy w stronę Toskanii. Żeby już nie było, że nie wykonuję misji, tylko zajmuję się jakimiś innymi rzeczami jedynie, a nie robię w ogóle misji głównych. Więc żeby nie było, to właśnie wykonujemy w tej chwili kilka zadań głównych. O, może w Toskanii znajdę coś? Jakieś krypty, coś. Bo w Toskanii dawno chyba nie byłem, nie? W Toskanii chyba nie byłem. A tam powinniśmy coś znaleźć. O, mamy kryptę asasynów. Aczkolwiek nie wydaje mi się to najlepszym rozwiązaniem. W tym momencie mamy dwa zadania do wykonania. Jedno tu, dwa tu. Dużo tych zadań tutaj mamy, dobra. Sprawdzimy sobie jednego. Sprawdzimy sobie najpierw jednego. Oznaczymy sobie właśnie ten punkt widokowy, wolałem sobie oznaczyć, żeby mieć całą mapę potem odkrywaną, bo kurka wodna, nie będę latał po nieodkrytym terenie, skoro Skoro no nic nie widzę na tej mapie, tak? Nie będę latał po takiej mapie, bo szlak mnie trafi. Tak to przynajmniej wiem, że biegam po trawie, a tak to nie wiem. Kościółek. Hi. Bardzo dobrze, że tu przybiegłem. Bardzo dobrze. Sobie od razu oblukam.
What in hell's name is going
Agree. Keep them busy.
Paid to dispatch you.
<laughs>
The task appeals to me.
No. Na rotundzie nic. O, skarby, skarby. Dzięki. Datki na kościoła pójdą na dobre cele. A, tu w środku jest. To już wiadomo, gdzie trzeba szukać. No. Chciałbym wejść na... Dobra. Nie wiem, czy tu wejdę wyżej. Da radę. I teraz możemy oblukać też przy okazji, w którym miejscu dokładnie jest znak. Chyba go nawet widzę, ale to jest piórko niestety. A nie, to jest znak. Czy piórko? Piórko, niestety piórko. Ale rozglądajmy się dobrze, może ten znak w końcu uda się nam znaleźć. Spróbujemy się tam wdrapać na szczyt. I stąd trzeba rozpocząć poszukiwania znaku. Jest i znak. Dziwnie wyglądający. Nie powiem. Dropaj. Dobra. I będziemy się zajmowali kolejną zagadką, która pewnie też przysporzy nam dużo problemu. Zerwany został z drzewa, którego strzegł wąż. Nie. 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 Chrystus szat obdarty. Prometeusz. Hannibal. Nie. Ech, jeszcze pewnie musi być w odpowiedniej kolejności. Przed wielki noszony na strzępy podarty, ukryty pod morzem czerwieni. Goliat. Chrystus.
Józef to nie wiem. A to właśnie bardziej ten. Prometeusz. Hannibal. Nie. Chodzi generalnie o rzeźników. Jestem pewny, że o to chodzi. Czyli to chyba może jednak nie być to. No nie pasuje mi to coś. Może być tak, że w odpowiedniej kolejności znowu trzeba. Spróbujmy w takim razie tak zrobić. Nie. Nie. No, Goliat. 30 rok przed naszą erą. Prehistoria. Hannibal. Przed naszą erą. Prehistoria. Ech, ciężko, ciężko. No nie? Dobra, to szybko, żeby nie tracić czasu, znowu internet. Szybko, szybko, nie powiem, że nie. No szybciej się ładuj. Zerwany został z drzewa. A i od razu jest podpowiedź. Józef. Jednak Józef, tak? No dobra, czyli dwóch Chrystusów musi być przede wszystkim. Znaczy nie, najpierw Jezus. Najpierw Jezus, potem... Tak. No, Dawid i Goliat. Rzymski spor. Powiem wam szczerze, większość rozwiązań normalnie nie ma sensu. Zabrali to. A czekajcie. O, znalazłem coś. Oto całun. O panie, jakie to są zagadki dziwne, ty, no naprawdę.
Logika tych zagadek strasznie jest, naprawdę, to jest wszystko tutaj nielogiczne, to co te zagadki obejmują. Naprawdę, no sorry, ale muszę skrytykować znowu twórców Asasyna, że jeżeli mają bawić się tutaj historią, to w taki sposób, żeby to było logiczne, a nie w taki, że myślę, daję to, co myślę i tak powinno być generalnie. Skoro tak kojarzę fakty z historii, to jest naprawdę dobrze. A oni sobie tutaj mówią, nie, to nie jest tak. Jezus! Co ty żeś sobie wymyślił? Masakra, no masakra. Masakra. Szybciej się ładuj. I jeszcze raz. Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? No jasne, że mnie wywaliło tak daleko. Dupa. Czemu mnie to tak daleko wywaliło? Aż 200 metrów. No, cieszę się, że jest koń. Specjalnie dla mnie stworzony. Ja to za bardzo nie rozrabiam, więc nie powinni się mną aż tak interesować. Ale mam nadzieję, że tym razem, kurczę, nie przeskoczę. Przecież sam kościół jest całkiem okazały. Nie, nie, nie. Na razie jeszcze nie misja. Najpierw odkrywamy teren, potem dopiero misja. Powiedziałem, robimy misję, ale pod warunkiem, że mamy odkryty teren. Skrzynia musiała być. 250 floreńców. Jakby nie było skrzyni, to co to by było? Gówno by było. Ale wieża powinna być chyba z tej strony. Tak mi się wydaje przynajmniej. Że wieża powinna być usadowiona ze strony, od której ja przyszedłem. No ale mogę się mylić. Może mają tutaj ludzie inne pojęcie o budowie kościołów. To jest zapewne jakiś historyczny kościół. Wygląda mi to na jakiś klasztor dominikanów czy franciszkanów. Sam w sumie nie wiem dokładnie, czyj to jest klasztor, ale na pewno czyjś. Oczywiście z kościołem, gdzie są odprawiane modlitwy.
Skillaj go. <laughs> Nie, nie, nie. Rozmawiaj. Rozmowa.
There you are. Listen, we've found Stefano da Bagnone. Just follow this road and it'll bring you to the abbey where he's taken refuge. Wait, before you go, take these. You can use them to create a distraction. My thanks, friend.
Zakradnij się do opactwa i zabij Stefania Banion. No dobra, może być. Czyli musimy zabić generalnie petardę dymną? Ty! To może się udać. To może się udać.
Pray.
Pray? Pray for what?
The Lord's protection.
If you think the Lord has any interest in our affairs, you've another thing coming.
Czekaj, czekaj.
But please, by all means, continue to delude yourself if it helps to pass the time.
Tam jest.
You speak blasphemy.
No, I speak truth.
But to deny his most exalted existence
is the only rational response when faced with the declaration that there exists invisible madman in the sky.
No. Jesus. Czemu oni tak dziwnie łażą?
And believe me, if your precious Bible is anything to go by, he is a complete man.
Dobra.
How can you speak as such? You wear his vestments.
Only because they afforded me the opportunity to get to the Medici.
Okej.
But you're right.
O, idzie, idzie.
I should look into replacing them after the assassin is dealt with.
Huh? Why are you...
Hehehe. Ale się dałeś, stary. Sam tu przyszedłeś. Sam tu przyszedłeś.
Now we'll see who was right.
Where is Jacopo?
Nothing to fear, I suppose. They meet in the shadow of the Roman gods.
Ora sei libero dalla paura. Requiescat in pace.
Ale na niego ładnie zapolowałem. Cel ucieka, nie pozwól mu na to. Co? Czekaj, czekaj. Ała. Spierdylam.
To do stajni mam wrócić? Ha, udało się, zwiałem. Zwiałem. Nie habit czyni mnicha. To jeszcze może kogoś zabijemy, bo mi się to fajnie podoba. Podoba mi się taka zabawa. Jeżeli mam to robić cichego zabójstwa, to jest naprawdę całkiem, całkiem, to jeszcze udamy się tutaj. Oczywiście tutaj. Najpierw. To w tym odcinku jeszcze to zrobimy, a potem to zakończymy odcinek, żeby nie był on za długi, chociaż i tak już pewnie będzie około 40 minut trwał.
Grazie, no need for that, signore.
No, wsiadaj na tego konia i jedziemy. 2310. Całkiem spory zarobek z tej willi mam. A ja jeszcze nie mam zrobionych najważniejszych rzeczy, nie mam pobudowanego tego wszystkiego. Zarabiam ciągle na tą willę. 264. Spoko, całkiem spoko. Coś tu się świeciło? Czy to by mi się wydawało tylko? Wydawało mi się. Yeah! Pełno skarbów na tych wioskach poukrywanych. Trzeba będzie tutaj mapę sobie wykupić w mieście później, która będzie informowała nas o tych wszystkich skarbach, jakie tutaj są, kurczę. Bo ja mogę część przegapić. Ale na pewno nie ten. No. Przeszukaj. Dzięki. Kolejne 250 orenów. Należało się mnie. I tak po tyle może być średnia nawet. Znaczy może być więcej oczywiście, ale nie chciałbym mniej dostawać. O. Synchro. Ciekawe, czy to jest zrobione tak, że jeszcze bym miał w zapasie kasy dużo. Czy nie? Ło. Przeżyłem, ale trochę skaleczyłem swoją broń. Znaczy, no, swoją zbroję. Najbliższego punktu.
Over here, Ezio. Come, friends. I
Medico.
We found Archbishop Salviati. He's barricaded himself inside that villa.
Dobra, i coś jeszcze?
Some of my men. Use them to clear the fields. Then find a way over the wall so you can open the gates. Huh.
Nie ma sprawy.
My own army. A nice change of pace from the usual sneaking and stabbing. I like it.
Ale ja lubię zabijać z zaskoczenia. Fajnie to wygląda przynajmniej. Właściwie w Asasynie 1 podobny tryb był. Też trzeba było zabić z zaskoczenia.
Don't like the look.
I see you there, assassin!
Hang on.
There! On him! These walls have stood for 100 years, and will stand for 100 more. Stop wasting the lives of your men!
Dobra. Mogę sobie jeszcze wynająć ludzi?
Mama can't help you this time.
A ty pajacu. Ja tylko tym. Mogę wynająć? Wynajmij. Nie. Chociaż mogę. Aha, to lipa. Jak ja mam się dostać tutaj do miasta, powiedzcie mi.
Give them something to think about.
Ale się... Nie mogę podchodzić od przodu. O tak. Nice. Teraz mogę gościa dziabnąć. To jest najlepsza walka. <laughs> Ale pajac. Teraz już nie był taki cwany. Dobra, wy sobie tutaj powalczcie. Ja postaram się znaleźć wejście do środka. Może ten? No. Da się wejść? Czy się nie da? Da się.
I warned you to stay away, assassin! You should have listened!
Men, prepare yourselves!
I need to find a way to open the gates.
<laughs>
Always singing the same song.
O Boże.
Where is Jacopo?
<laughs> Wszedłem do miasta, nikt nie ogarnął, o co chodzi.
He knows you come for him, emerging only in darkness to meet with the others.
That answers when. Now tell me where. La fede dovrebbe dare conforto. Non pena. Requiescat in pace.
To teraz jeszcze tych muszę zabić. Ho! Aj! Ja muszę ich wyłapywać. Wyłapałem najlepszego. Pięknie. Dobra, to reszta chyba tutaj będzie strzelała pałkę. Raczej. Jeszcze tylko jeden został.
Dobre. Generalnie nic się mną tutaj nie zainteresuje raczej. Chociaż ta willa wygląda dosyć ciekawie i okazale. Z tego względu, że mogą tu być jakieś skarby. Pod tym względem zainteresowałbym się tą willą. Aczkolwiek obiecałem wam, że na tym etapie właściwie mogę zakończyć odcinek, ponieważ no był on w miarę taki długi, więc no myślę, że w następnym odcinku zajmiemy się jeszcze tutaj kolejnymi rzeczami. Zobaczcie, tutaj mamy wjazd do Toskanii, do Florencji od tej strony, punkt widokowy, punkt widokowy, pełno punktów widokowych oczywiście. Całe miasto dookoła tutaj mamy jakoś poodkrywane lekko. I zajmiemy się przede wszystkim grobowcem asasynów. To muszę zbadać również, więc do zobaczenia, na razie.